Dobrze, więc witam Was na takim, że tak powiem, nietypowym odcinku, bo chciałam Wam pokazać głównie tym całym filmem, jak składam mój nowy rower. Pierwsza część już jest tutaj ze mną, już od kilku dni. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Szczerze jestem tak ucieszony, że mogę robić takie projekty. <clears throat> Z góry przepraszam za mój głos, bo jestem trochę chory. Tutaj mamy ramę. Rama to Santa Cruz 5010C. Rama przepiękna, karbonowa, z damperem Fox Float. To są tak naprawdę dwie pierwsze części, które mam. Wczoraj została cała przeserwisowana. Pyk, tak ta rama wygląda. Została cała przeserwisowana, tutaj wszystkie łożyska, które są, zostały przesmarowane i teraz mega ładnie chodzi. Nie pokażę wam, bo akurat damper jest napompowany. Rama jest w czerwonym kolorze z takim akcentem morski napis Santa Cruz. Rama jest przepiękna. Chciałem dla was po prostu nagrać takie składania właśnie roweru, bo nigdy takiego czegoś nie robiłem. A teraz mam okazję, więc chciałem to sobie udokumentować w sumie. Nawet tak dla siebie na kiedyś. No i przepiękna jest ta rama. Co mogę wam powiedzieć? Mogę wam już powiedzieć, że już są części zamówione. Praktycznie wszystkie. Już czeka na mnie nawet support w paczkomacie. Mam już jakiś pomysł na ten projekt. Rama jest karbonowa, jest leciutka strasznie. Nie chcę też tak podrzucać, żeby nic się nie stało. No i naprawdę moim zdaniem jest spoko. No i zobaczycie w tym całym filmie, jak rozpoczynam z tym projektem. Mały update. Mamy koła. Koło 29 z przodu, 27,5 z tyłu. Jest zamontowałem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No już to powoli wygląda jak rower. Zobaczcie, jak to brzmi. Uwaga. No więc głośna piasta nawet jest, nie trzeba podgłaśniać. Więc witam, widzimy się trochę później. Przed chwilą wam pokazywałem nową ramę, a teraz no pokażę wam trochę rzeczy, które już są do roweru, więc dużo rzeczy już mamy. I jak najpewniej widzicie, mam dętki, mam opony, mam i w sumie kierownicę, łańcuch, no jeszcze pedały mam, pyk, mega ładne. Niebieskie, bo będzie tu się trochę przebijał kolor niebieski. To będzie taki customik, ciekawy. Więc tak, co mogę pokazać, to że mam tutaj pierwsze koło, to jest przednie. Nie będzie tutaj tarczy, bo nie przewiduję na razie zakładania przedniego hamulca. Może w przyszłości będzie. Dętki ładne, śrubeczki, widzicie, niebieskie. Opony Schwalbe, z przodu 29, dętkowy system. Chociaż mogłem mieć bezdętkowy, ale wolałem jednak dętkowy. Tutaj mamy tarczę, też na niebieskich śrubkach. Opony też od Schwalbe, 27,5. I tak wygląda to.
Powiem wam szczerze, że tak mi się podoba ten rower już. No i tutaj mamy koło. I tak to wygląda. No, jeszcze kierownica, tylko że jeszcze nie mam mostka, mostek idzie, więc tak to wygląda. Witam, to jest kolejny dzień. Znaczy nie wiem, wy to widzicie, znajdziecie 5 sekund później, ale ja jestem dosłownie kilka dni później po tym, co nagrałem. Nie pamiętam, w jakim momencie robiłem update, więc wam szybko powiem, co się zmieniło w tym rowerze na szybko. Więc mamy korby od Shimano. Były problemy, bo był tam taki zestaw jakby i co się okazało, że nam pomieszali zestawy i w sklepie rowerowym nam dali zły, trzeba było zwracać. No i tam zajęło mi to tydzień, żeby to jakoś wytłumaczyć. Pedały też są już zamontowane. Rowerek tak wygląda. To jest jak coś mocowanie od dolnego łożyska, więc nie przejmujcie się, po prostu musiałem to gdzieś dać. I tutaj też mamy mosteczek, ale to jest taki mostek tymczasowy na amortyzator, który już za niedługo będzie. Bo idzie drugi mostek, ale on idzie z daleka, więc on tam będzie za 2 tygodnie czy tydzień, nie wiem jeszcze. Wy to znajdziecie za niedługo, zaraz w filmie będziecie widzieć, obstawiam. Albo update wam jakiś zrobię, ale na razie mam mostek tymczasowy. Zwykły mostek. Fajny. Na razie, żeby ten rower mógł jeździć już za niedługo. Bo wszystko już jest zamówione. I teraz tak, nie mamy amortyzatora, mostka docelowego nie mamy i nie mamy single speeda. I to wszystko tak naprawdę. Sztycę mam, siodełko mam, więc tylko nie ma go jeszcze tutaj. Ale to, no spokojnie, jak będziemy składać cały rower już, to wtedy nam siodełko. Tutaj tak trochę z innej beczki, tak wam szybko powiem informacyjnie. Mam tu amortyzator i nie wiem jeszcze, co z nim zrobię. Albo go wystawię na sprzedaż, albo go wystawię na sprzedaż, albo dam go sobie do dirtóweczki, tylko musiałbym zmienić obręcze, bo nie mam na ośkę taką, więc musiałbym pozmieniać. I to jest RockShox Pike RC, spoko amortyzatorek. No i tak to wygląda. Ale to tak mówię wam akurat informacyjnie bardziej. Najpewniej widzicie, rower już jest cały złożony. Brakuje jeszcze tylko hamulca, ale niestety nie miałem przejściówki pod tarczę 200 200. No i dzisiaj sobie potestujemy go, więc zobaczymy. Tak totalnie szczerze, mam totalnie ten rower nieustawiony. O dobra. Dopiero teraz Git Pike chodzi. I można... Zresztą... Chyba nic nie jedzie. Dzisiaj muszę się trochę wjeździć w ten rower. Zresztą zobaczymy, jak to będzie.
Dodam do odcinka na pewno składania tego roweru. No i tak oceniając, bo w sumie mogę nazwać, że ten rower jest prawie złożony. Brakuje tylko hamulca. Choć mam hamulec, tylko nie mam właśnie podkładki pod to. Oceniając, rower jest niesamowicie leciutki. Niesamowicie dobrze mi się nim kontroluje. Czuję, że łatwą kontrolę mam nad nim, co mi się akurat podoba. Dobrze, więc jeszcze wam nie mówiłem. O, tu jest Lung, przywitaj się do odcinka. Właśnie, co mogę tutaj powiedzieć? Tu jest RockShox Pike z przodu. Nie wiem, muszę się przyzwyczaić do tego roweru. Dzisiaj nie będzie jakichś super trików. Poza tym nie jestem na hopach, bo nie mam hamulca. Jak będzie hamulec, to więcej kontentu będzie z tym rowerem. I moim zdaniem, jak na tą chwilę, na razie projekcik się udał. Rower jest w pełni złożony. Dobrze, więc widzę tutaj spoko lajnika, więc spróbujemy sobie to polecieć. Oczywiście brakeless. Weźmiemy sobie napęd stąd. I pyk, pyk. I lecimy. Pyk. Rozpędzamy się. Pyk, pierwsza hopka, pyk, druga, trzecia. Pyk, lecimy. Tutaj nos bączek. Pyk. I lecimy. Dobra, spróbujmy tam sobie bar spinka, bo trzeba się uczyć. O. Dobra, git. No i w sumie spoko lajnik, trzeba jechać po plecak. O! Dobra. Nie był zbyt prosty ten bar spin. Taki trochę pump track sobie zrobiłem. Nie wiem, dlaczego tak ostatnio w ogóle robię bar spina, ale nie wiem. Pyk. Polećmy sobie z murka. I planowałem, żeby to polecieć. No dobra. Udało się. No i dobra, tutaj trzeba zahamować trochę, bo... O, tragedia!
Dobrze, więc to wszystko z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał taki odcineczek z budowania nowego roweru tak naprawdę. Powiem Wam szczerze, że jestem mega wdzięczny, że mogę robić takie projekty. Najpewniej będziecie widzieć już w następnych odcinkach, jak sobie skaczę na hopkach może na tym rowerze. Zobaczymy zresztą. Dziękuję Wam bardzo za odcinek. Żegnam już Was. Na razie. Cześć.